Dzień dobry, drodzy widzowie, powoli wracamy do rzeczywistości i kończymy połów darmówek na Epiku. Dajcie znać, czy złapaliście je wszystkie, a tymczasem posłuchajcie o Half-Life 3, o nowej kampanii do Heroesów 3, tak dobrze słyszeliście, do Heroesów 3, czy o powrocie twórców Hi-Fi Rush. Zostańcie z nami, bo zaczynamy! Nowy rok to nowa aktualizacja moda do Heroesów. Niedawno ukazała się wersja 1.7.2 kultowego Horn of the Abyss i przynosi na przykład nową kampanię. Pokierujemy w niej Dargomem, czyli znanym z kilku innych scenariuszy Warlockiem, który został piratem. Na nowy ciąg misji składa się 5 map, które utrzymano na średnim poziomie trudności. Ponadto ulepszono balans i wzmocniono wiele zdolności, które do tej pory były zdecydowanie zbyt słabe. Poprawiono także ponad 50 błędów technicznych. Gwoli przypomnienia, Horn of the Abyss to wielka modyfikacja, którą spokojnie można nazwać nieoficjalnym dodatkiem. Twórcy przygotowali nowe zamki, kampanie i jednostki, a jednocześnie dbają, aby wszystko pasowało do charakteru i rozgrywki trzecich Heroesów. Pamiętajmy, że Horn of the Abyss jest cały czas rozwijane, a twórcy pracują obecnie na przykład nad nowym miastem. To zaś oznacza kolejny pretekst do posiadówy z grą sprzed ponad 25 lat. Twórcy Helldivers 2 rozważają pomysły na kolejną swoją grę. Johan Pilestad, dyrektor kreatywny studia Arrowhead, podzielił się tą informacją mimochodem na Twitterze. Szwed zapytał graczy wprost, czego chcą od nowego projektu studia. Przyznał, że obecnie pracuje nad bardzo ogólną i łatwą w prezentacji koncepcją. Oznacza to, że na razie zespół nie rozpoczął żadnych prac, ale poważnie myśli już o następnej produkcji. Jeden z fanów wspomniał o kosmicznej strzelance w stylu Star Foxa, w której gracze pilotowaliby znane z Helldivers 2 orły. Arrowhead w przeszłości pracowało nad podobnym projektem i Pilestad pokazał grafiki koncepcyjne. Podobno nazywało się to Eagles of Democracy, a prototyp powstawał na silniku Unreal Engine. Fani proponowali też coś w stylu The Sims, Mass Effecta czy strzelanki nawiązującej do Smash TV. Pilestad powiedział, że główny cel Arrowhead jest prosty. Chcą tworzyć dobre gry z niesamowitymi momentami i trzeba przyznać, póki co nieźle im to idzie.
And they're mine.
Czeskie studio Warhorse przygotowuje się do wysyłki kodów recenzenckich do Kingdom Come Deliverance 2, a w przyszłym tygodniu powinniśmy spodziewać się pierwszych wrażeń z rozgrywki. Recenzenci, streamerzy i youtuberzy na przetestowanie gry będą mieli dużo czasu, bo aż 4 tygodnie. Wygląda na to, że twórcy są naprawdę pewni jakości swojego dzieła, choć jak przyznał PR-owiec Sir Toby, odczuwają pewną dozę zdenerwowania. Cóż, wiele osób wiąże z nowym Kingdom Come spore nadzieje, a na materiałach promocyjnych gra wygląda wyjątkowo obiecująco. Pozostaje mieć nadzieję, że Warhorse Studio dostarczy nam świetny produkt. W przyszłym tygodniu dowiemy się przynajmniej części prawdy, a gra zadebiutuje 4 lutego na PC-tach, PlayStation 5 i nowych Xboxach. Dobrze jednak radzimy sprawdzić wymagania sprzętowe przed zakupem, bo do najniższych nie należą.
You can't kill me.
Po latach oczekiwań i zwrotów akcji Gothic Remake w końcu zbliża się do premiery. I choć dokładna data nie jest jeszcze podana, to gra ma zadebiutować w 2025, a więc już w tym roku. Alchemia Interactive złożyła graczom i fanom projektu noworoczne życzenia, obok których pojawiła się wzmianka, że 2025 rok będzie kluczowy. Jeden z komentatorów zarzucił twórcom, że nie podali daty premiery po tym, jak obiecywali wydać grę w 2024. Timur Chodyrew, menadżer społeczności, odpowiedział, że informacja o 2024 roku pochodziła z ofert cyfrowych sklepów, ale potwierdził też okno premiery w 2025 roku. Według raportu grupy Embracer za rok fiskalny 2023-2024 gra miała zostać wydana do końca roku fiskalnego 2024-2025, czyli uwaga, przed 30 marca. Możliwe jednak, że produkcja zaliczyła wewnętrzną obsuwę, przez co ukaże się na przykład jesienią, a wszystko zweryfikują nadchodzące miesiące. Pozostaje nam trzymać kciuki, aby efekt końcowy zadowolił zarówno starych, jak i nowych fanów Gothica.
Creating
Po latach oczekiwań wreszcie wiemy, że Skyblivion, ogromna modyfikacja, trafi do rąk graczy jeszcze w tym roku, ale zespół TES Renewal może jeszcze potrzebować trochę pomocy graczy przed wydaniem tej ambitnej modyfikacji Skyrima. Mod powstaje od kilkunastu lat, a niedawno grupa stała się ofiarą ataku hakerskiego, ale nie zaburzyło to znacznie prac. Na nowy rok grupa TES Renewal przygotowała filmik podsumowujący pracę nad projektem i opatrzyła go tytułem Droga do premiery. Twórcy mają jeszcze sporo do zrobienia, ale od premiery Skybliviona ma nas dzielić mniej niż rok. Projekt mapy został już niemal całkowicie ukończony, mówi się o 93%. Moderzy nadal muszą dodawać informacje dla NPC-ów na temat terenu i zespół liczy na nowych ochotników, którzy pomogą w ukończeniu zadania. Na premierę Skyblivion nie uwzględni zawartości DLC. Dopiero jak mod pokryje całą podstawkę Obliviona, twórcy pomyślą o tym, jak dorzucić dodatki. No cóż, ciekawe, czy uwzględnią również zbroję dla konia.
Map is bespoke with handmade detail.
Święty Graal Gamingu, czyli Half-Life 3, miał otrzymać właśnie rzekomy teaser, który ma potwierdzać, że gra jest w drodze i tym razem to naprawdę może się dziać. Po doniesieniach na temat rzekomych rodzinnych testów, testów, które miały wykonywać rodziny deweloperów, uwagę fanów przykuł wpis Mike'a Shapiro, czyli aktora, który grał G-Mana. Oczywiście gracze zareagowali histerycznie, ale trzeba przyznać, że kontekst jest interesujący. To pierwszy wpis Shapiro od ponad 4 lat, a aktor wprost nawiązuje do Half-Life'a hashtagami. Tweeta opatrzył filmikiem z własnym komentarzem oraz niejasnymi ilustracjami, w których zauważono tajemnicze cyfry. W tle możecie usłyszeć tykanie zegara, wzmiankę o niespodziankach, a także życzenia zobaczenia się z nami w nowym roku. Gracze oczywiście zabrali się za śledztwo i interpretację każdego możliwego szczegółu, a teorie mnożą się jak szalone. No i my też mamy mnóstwo pytań. Czy Valve nauczyło się liczyć do 3? Czy stracimy powód, aby wrzucać te przecieki w każdym flashu? Czy trzeba będzie, a jeśli tak, to komu oddać pieniądze, gdy wyjdzie Half-Life 3? O tym być może przekonamy się w tym roku.
Poznaliśmy nowych bohaterów, którzy zawitają do Marvel Rivals w pierwszym sezonie rozgrywek. Gracze już niedługo wcielą się w słynną, fantastyczną czwórkę. Możliwe, że dołączy do tych superbohaterów także widoczny na załączonym obrazku robot Herbie. Na tę chwilę nie wiemy, czy wszyscy bohaterowie pojawią się w grze jednocześnie, czy będą dodawani po kolei w trakcie trwania sezonu. Więcej szczegółów poznamy najpewniej 6 stycznia o godzinie 17, kiedy pojawi się nowy zwiastun. Gracze nie kryją entuzjazmu i trudno się dziwić, bo niemal miesiąc po premierze w Marvel Rivals nadal gra mnóstwo osób. Według serwisu SteamDB w ciągu ostatnich 24 godzin w szczytowym momencie w grze bawiło się niemal 400 tysięcy graczy jednocześnie, a to tylko pecety. Cóż, Marvel Rivals sprawdziło aż 20 milionów ludzi, którym chyba nie przeszkadza, że czasami w trakcie zabawy łączy ich z botami. Najwyraźniej wystarczyło zrobić porządną strzelankę z fajnymi bohaterami i nie obiecywać graczom cudów na kiju. Patrzymy na ciebie, Blizzardzie. Dobra wiadomość dla miłośników dobrych gier. Tango Gameworks, czyli twórcy Hi-Fi Rush i The Evil Within, wracają po zamknięciu przez Microsoft. Od teraz stanowią część grupy Krafton, czyli wydawcy PUBG Battlegrounds. W sierpniu Microsoft poinformował o rozmowach z grupą Krafton odnośnie przejęcia japońskiego zespołu, przy czym wtedy jeszcze nie sprecyzowano, jakie plany wobec studia ma południowo-koreańska spółka. Nowe ogłoszenie dewelopera nie zdradza, co przyniesie następny rozdział historii Tango Gameworks. Wiemy jednak, że deweloper miał pracować nad kontynuacją Hi-Fi Rush jeszcze przed zamknięciem przez Microsoft. Przedstawiciele Kraftona wyraźnie sugerowali, że są zainteresowani takim projektem, nawet jeśli nie ma on sensu z finansowego punktu widzenia. Przypominamy, że Tango Gameworks to japońskie studio założone w 2010 roku przez Shinji'ego Mikamiego, czyli twórcę Resident Evil. Pozostaje nam się cieszyć, że taka legenda jednak nie wylądowała na bruku.
We'll take down this company.
I to tyle na dziś. Przed nami długi weekend, więc jeśli jeszcze nie odpoczęliście, no to cóż, macie ostatnią szansę, zanim rok rozpędzi się już na całego. Trzymajcie się i do usłyszenia.